Czy kiedykolwiek czuliście, że robicie wszystko dobrze w swoich relacjach, ale jakoś nie wychodzi? Może powiedziano wam, abyście byli mili, szanowali jej przestrzeń, a nawet byli sobą. Ale tylko się pogubiliście, czuliście się rozczarowani lub mieliście złamane serce. A co, jeśli powiem wam, że wszystko, czego nauczyliście się o uwodzeniu kobiet, jest błędne? Zaraz ujawnię sekretne słabości, które ma każda kobieta, a o których rzadko mówią. To są słabości, które każdy mężczyzna powinien znać. Zostańcie tutaj, ponieważ ten film może zmienić wszystko, co myśleliście, że wiecie o flirtowaniu. Jeśli jesteście gotowi obejrzeć ten film do końca, zostawcie komentarz poniżej „Jestem gotowy”, ponieważ możecie mi zaufać. Nie będziecie chcieli przegapić ani jednej sekundy. Przyznajmy to, gra w randki jest sfałszowana i nie jest na waszą korzyść. Może zauważyliście, że faceci, którzy wydają się wszystko ogarniać, tak naprawdę nie grają według zasad. Oni zrozumieli prawdę, której większość mężczyzn nie pojmuje. Kobiety, w przeciwieństwie do tego, czego was nauczono, nie są istotami logicznymi i racjonalnymi. Ich pragnienia opierają się na emocjach, a prawda jest taka, że nawet one same nie potrafią świadomie wyjaśnić, dlaczego są zainteresowane niektórymi mężczyznami. Tutaj dogłębnie analizujemy dziesięć największych słabości, które ma każda kobieta. I pokażę wam, jak możecie je wykorzystać. Naszym celem nie jest manipulowanie ani ranienie kogokolwiek, ale zrozumienie psychologii atrakcyjności i wykorzystanie tej wiedzy do budowania lepszych, silniejszych i bardziej znaczących relacji. Nie będziemy tracić czasu na przestarzałe rady. To będzie bezpośrednie i skuteczne. Jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Jeśli uważacie, że warto obejrzeć, kliknijcie przycisk Lubię to i zasubskrybujcie nasz kanał, aby otrzymywać szczere porady, które naprawdę działają w dzisiejszym świecie. A teraz spójrzmy na pierwszą słabość. Numer jeden. Zdecydowany mężczyzna. Bądźmy szczerzy. Dzisiejsze kobiety są bombardowane opcjami. Faceci zasypują ich D M-y, obcy komplementują je, a aplikacje randkowe oferują nieskończoną liczbę potencjalnych dopasowań. Dlaczego więc większość mężczyzn ponosi porażkę w grze randkowej mimo wszystkich dostępnych narzędzi? Ponieważ są niespójni. Większość dzisiejszych mężczyzn jest chwiejna, nie dotrzymuje słowa i zbyt łatwo się poddaje. I wiecie co? Kobiety to zauważają.
Oto bolesna prawda. Kobiety nie ufają łatwo. Czy to po kilku randkach, czy po kilku miesiącach. Są przyzwyczajone do tego, że faceci znikają, gdy sprawy stają się trudne. Większość kobiet jest czujna, ponieważ doświadczyły, że mężczyźni nie pojawiają się, nie dopisują i nie są godni zaufania. Dlatego mężczyzna, który jest stabilny w swoich decyzjach, działaniach i słowach, natychmiast przyciąga uwagę. Bycie zdecydowanym to coś więcej niż tylko pojawianie się na czas. Chodzi o ucieleśnianie stabilności w każdej dziedzinie życia. Musicie być mężczyzną, który nie tylko mówi, co zrobi, ale także robi to bez wahania. W świecie randek pełnym chwiejnych, niezdecydowanych mężczyzn, osoba, która dotrzymuje słowa, staje się latarnią morską na morzu niepewności. Zacznijcie od bycia konsekwentnym w małych rzeczach. Jeśli mówicie, że do niej napiszecie, zróbcie to. Jeśli obiecaliście zadzwonić o określonej godzinie, upewnijcie się, że dzwonicie dokładnie na czas. Bycie zdecydowanym nie oznacza bycia sztywnym. Oznacza bycie godnym zaufania. Ona musi wiedzieć, że jesteście mężczyzną, który dotrzymuje słowa, ponieważ godność zaufania jest jedną z najseksowniejszych cech, jakie możecie zaoferować w dzisiejszym szybkim, często powierzchownym świecie. Randek numer dwa. Pewność siebie. Zawsze to słyszymy. Pewność siebie jest atrakcyjna, ale co to naprawdę oznacza? Pewność siebie to nie arogancja ani głośne mówienie. Prawdziwa pewność siebie to cicha, niezachwiana wiara w to, że jesteście wystarczający tacy, jacy jesteście. Ten rodzaj pewności siebie jest magnetyczny, ponieważ jest rzadki, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, gdzie wielu mężczyzn czuje potrzebę ciągłego udowadniania siebie innym. Kobiety naturalnie przyciągają mężczyzn, którzy są pewni siebie, ponieważ pewność siebie jest oznaką bezpieczeństwa. Pomyślcie o tym, kobiety mają swoje własne niepewności. Martwią się o to, jak wyglądają, jak są postrzegane i czy są wystarczające. Kiedy kobieta spotyka mężczyznę, który nie potrzebuje zewnętrznej walidacji, aby czuć się dobrze, to jak oddech świeżego powietrza. Dlatego pewni siebie mężczyźni wyróżniają się na tle morza niepewności. Zbyt wielu mężczyzn polega na zewnętrznych czynnikach, aby czuć się pewnie na swojej pracy, wyglądzie czy statusie społecznym. Ale co się dzieje, gdy to zostanie im odebrane?
Prawdziwa pewność siebie pochodzi z wnętrza. Chodzi o wiedzę, że jesteście warci, bez względu na to, co dzieje się w waszym życiu. Kiedy macie ten rodzaj pewności siebie, stajecie się nietykalni, nie zachwiejecie się odrzuceniem, nie wpłyną na was niepowodzenia i nie potrzebujecie aprobaty kobiety, aby czuć się dobrze. Zacznijcie pracować nad swoją wewnętrzną pewnością siebie, wyznaczając cele, bez względu na to, jak małe, i osiągając je. Za każdym razem, gdy dotrzymujecie danego sobie słowa, budujecie swoje zaufanie. I pamiętajcie, pewność siebie nie oznacza, że jesteście doskonali. Oznacza, że jesteście wygodni ze swoimi niedoskonałościami. Bądźcie dumni z tego, kim jesteście, ze swoimi wadami i wszystkim innym i obserwujcie, jak kobiety reagują na tę prawdziwą pewność siebie. Numer trzy. Ambicja. Ambicja jest jedną z najpotężniejszych cech, jakie może mieć mężczyzna w dzisiejszym świecie, gdzie promowana jest obojętność, a zgoda na przeciętność jest normą. Ambicja wyróżnia mężczyznę, który ciągle stara się być lepszy. Kobiety przyciągają mężczyźni, którzy mają jasne poczucie celu i motywacji, ponieważ pokazuje to, że idziecie do przodu w życiu. Chodzi o to, że ambicja nie musi oznaczać budowania imperium wartego miliony dolarów czy pracy osiemdziesięciu godzin tygodniowo. Oznacza to, że macie cele, pracujecie nad czymś i odmawiacie zadowolenia się wystarczająco dobrym. Kobiety chcą być z mężczyzną, który jest zdeterminowany, ponieważ daje im to poczucie, że są częścią czegoś większego niż one same. Jeśli jesteście ambitni, pokazuje to, że nie jesteście zadowoleni z przetrwania w życiu, a to jest niesamowicie atrakcyjne. Ale gdzie większość mężczyzn popełnia błąd? Mówią o ambicji, ale jej nie popierają. Nie możecie po prostu powiedzieć, że jesteście ambitni. Musicie to pokazać poprzez swoją karierę, rozwój osobisty lub hobby. Musicie pokazać, że ciągle dążycie do czegoś więcej. Ambicja polega na postępie, a nie na doskonałości. Chodzi o pokazanie, że zawsze pracujecie nad lepszą wersją siebie. Zacznijcie od wyznaczenia krótko- i długoterminowych celów. Nie muszą być one wielkie, czy to awans w pracy, nauka czegoś nowego, czy powrót do formy. Kiedy kobieta zobaczy, że jesteście ambitni, będzie chciała być częścią waszej podróży.
Numer cztery. Zły chłopiec. Chodzi o to, że źli chłopcy są atrakcyjni nie dlatego, że są źli, ale dlatego, że mają cechy, które kobiety uważają za nieodparte, nieprzewidywalność, tajemniczość i kontrolę emocjonalną. Zły chłopiec nie przestrzega zasad, nie przeprasza za to, kim jest i zdecydowanie nie spełnia każdego kaprysu kobiety. To właśnie czyni go tak atrakcyjnym. Kobiety nie chcą mężczyzny, którego mogą całkowicie kontrolować. Chcą mężczyzny, który ma własne życie, własne priorytety i nie kręci się wokół nich. Zły chłopiec jest mistrzem w tworzeniu emocjonalnych wzlotów i upadków, które sprawiają, że kobiety wracają po więcej. To, co czyni złego chłopca tak atrakcyjnym, to dreszczyk emocji związany z pogonią, jego nieprzewidywalność i poczucie, że jest nieco nieosiągalny. Ale jest coś takiego. Nie musicie być złym chłopcem, aby ucieleśniać te cechy. Musicie zachować poczucie tajemnicy i emocjonalnej niezależności. Nie ujawniajcie wszystkiego o sobie od razu. Zachowajcie coś dla siebie. Nie bądźcie zawsze dostępni. Pozwólcie jej zastanawiać się, gdzie jesteście i co robicie. To tworzy poczucie intrygi i przyciąga jej uwagę. Ćwiczcie kontrolę emocjonalną, nie pozwalając, aby jej nastrój dyktował wasz. Jeśli jest smutna, zachowajcie spokój. Nie dajcie się ponieść emocjom. Źli chłopcy są atrakcyjni, ponieważ kontrolują swoje emocje i życie. Bądźcie mężczyzną, który zachowuje zimną krew bez względu na wszystko. Numer piąty. Ignorowanie zainteresowania. Kobiety chcą zainteresowania, ale kluczowe jest to, że zainteresowanie, które przychodzi łatwo, jest bezwartościowe. Żyjemy w świecie pełnym D M-ów, polubień i komentarzy. Wszystko to stale potwierdza kobiety, ale ponieważ jest to tak łatwe do zdobycia, staje się bez znaczenia. Mężczyzna, który się wyróżnia, to ten, który nie zasypuje kobiety zainteresowaniem od razu. Kiedy ignorujecie potrzebę kobiety do bycia potwierdzaną, to doprowadza ją do szaleństwa. Przestańcie okazywać kobietom darmową uwagę. Jeśli ciągle do nich piszesz, komplementujesz je lub lajkujesz wszystkie ich posty w mediach społecznościowych, obniżasz wartość swojej uwagi. Zamiast tego zrób krok do tyłu i pozwól, aby to ona do ciebie przyszła. Gdy poczuje, że musi się postarać o twoją uwagę, będzie ją znacznie bardziej doceniać. Numer sześć. Preselekcja jest powód, dla którego kobiety są bardziej zainteresowane mężczyznami, którzy już są w związku lub są otoczeni innymi kobietami. Nazywa się to preselekcją. Gdy kobieta widzi, że inne kobiety są tobą zainteresowane, w jej umyśle uruchamia się mechanizm, który mówi: musi być wartościowy.
To ta sama zasada, która stoi za tym, że ludzie chcą kupować produkty, na które jest duży popyt. Jeśli wszyscy czegoś chcą, to musi to być wartościowe. Preselekcja jest potężna, ponieważ dotyka konkurencyjnej natury kobiet. Gdy zobaczą cię w towarzystwie innych atrakcyjnych kobiet, nawet jeśli jesteście tylko przyjaciółmi, twój status w jej oczach wzrośnie. Zacznie się zastanawiać, co te inne kobiety w tobie widzą, a ta ciekawość sprawi, że będzie cię jeszcze bardziej pożądać. Dlatego właśnie mężczyźni, którzy już są w związkach, często przyciągają inne kobiety. Nie chodzi o to, że te kobiety chcą zniszczyć związek, ale o to, że uznają takiego mężczyznę za atrakcyjnego. Jeśli innym kobietom się on podoba, to znaczy, że jest wart uwagi. Nawet jeśli jesteście tylko przyjaciółmi, otaczaj się kobietami o wysokiej wartości. Gdy kobieta zobaczy, że swobodnie komunikujesz się z innymi atrakcyjnymi kobietami, będzie to dla niej znak, że jesteś wartościowym mężczyzną. Zacznie cię postrzegać jako kogoś, za kim warto gonić, bo inne kobiety już to robią. Numer siedem. Męskość. Męskość jest dziś atakowana, ale prawda jest taka, że kobiety są biologicznie zaprogramowane, aby interesować się męskimi mężczyznami. Nie chodzi tu o bycie agresywnym czy autorytarnym, ale o ucieleśnianie zarówno fizycznej, jak i emocjonalnej siły. Kobiety chcą mężczyzn, którzy potrafią je chronić i poprowadzić. Męskość to nie tylko mięśnie. Chodzi o posiadanie celu, trzymanie się swoich przekonań i bycie emocjonalnie silnym. Kobiety pociągają mężczyźni, którzy wiedzą, kim są i nie dają się łatwo wyprowadzić z równowagi przez zewnętrzne okoliczności. Chcą mężczyzn, którzy potrafią zachować spokój w trudnych sytuacjach i są pewni siebie. W dzisiejszym świecie randkowym wielu mężczyzn jest zbyt emocjonalnych. Reagują na wszystko, przejmują się drobiazgami i pozwalają, aby kobiety decydowały o ich samopoczuciu. Prawdziwie męski mężczyzna kontroluje swoje emocje. Gdy sprawy nie idą po jego myśli, pozostaje niewzruszony, spokojny i opanowany. To właśnie czyni go tak atrakcyjnym. Aby rozwinąć swoją męską energię, zacznij od przejęcia odpowiedzialności za swoje życie. Przestań obwiniać innych lub okoliczności za swoje problemy. Bądź stanowczy w swoich działaniach. Gdy napotykasz trudności, staw im czoła, nie pozwalając, aby emocje cię przytłoczyły. Kobiety chcą czuć się bezpiecznie u boku mężczyzny, który potrafi kontrolować siebie i swoje życie. Numer osiem. Charyzmatyczne przywództwo kobiety naturalnie przyciągają liderzy. Nie musisz być C E O firmy, ale w swoich interakcjach z kobietami musisz przejąć inicjatywę.
Przywództwo polega na braniu odpowiedzialności, podejmowaniu decyzji i pokazywaniu, że wiesz, dokąd zmierzasz w życiu. Kobiety chcą mężczyzny, który może je poprowadzić, a nie kogoś, kto ciągle pyta o ich zdanie lub aprobatę. Charyzmatyczne przywództwo jest szczególnie potężne, ponieważ łączy autorytet z urokiem. Nie musisz być tyranem, aby być liderem. Twoje działania, pewność siebie i umiejętność sprawiania, że inni czują się wartościowi, pozwolą ci przewodzić. Kobiety chcą być z mężczyzną, który wie, dokąd zmierza w życiu, ponieważ to daje im poczucie bezpieczeństwa i ekscytację z bycia częścią tej podróży. Gdy przejmiesz inicjatywę w interakcjach z kobietą, będzie cię postrzegać jako bardziej atrakcyjnego, ponieważ zobaczy, że potrafisz brać odpowiedzialność i działać. Przywództwo jest atrakcyjne, ponieważ wskazuje na siłę, pewność siebie i determinację, cechy, które kobiety uważają za nieodparte. Następnym razem, gdy będziesz na randce, przejmij kontrolę. Zaplanuj wieczór, podejmuj decyzję i nie bój się prowadzić rozmowy. Kobiety lubią mężczyzn, którzy przejmują kontrolę, ponieważ czują się przy nich bezpiecznie i wartościowo. Gdy pokażesz, że potrafisz przewodzić, ona naturalnie zacznie cię naśladować. Numer dziewięć. Inteligencja emocjonalna. Inteligencja emocjonalna jest jedną z najbardziej niedocenianych cech, jakie może posiadać mężczyzna. Wielu mężczyzn myśli, że bycie emocjonalnie inteligentnym oznacza bycie wrażliwym lub zbyt emocjonalnym, ale to nieprawda. Inteligencja emocjonalna polega na rozumieniu własnych emocji oraz emocji innych ludzi. Chodzi o to, aby wiedzieć, kiedy słuchać, a kiedy mówić. Kobiety są istotami emocjonalnymi i potrzebują mężczyzny, który potrafi sobie z tym poradzić. Wiele mężczyzn, gdy kobieta wyraża swoje uczucia, próbuje je naprawić. Ale kobiety nie zawsze chcą, żebyś coś naprawiał. Chcą, żebyś ich wysłuchał i zrozumiał. Kiedy to potrafisz, zyskasz ich zaufanie i bliskość, której większość mężczyzn nigdy nie doświadczy. Inteligencja emocjonalna oznacza również umiejętność kontrolowania własnych emocji. Kobiety nie chcą być z mężczyzną, który jest emocjonalnie niestabilny. Chcą kogoś, kto potrafi zachować spokój pod presją i radzić sobie z wzlotami i upadkami życia bez załamywania się. Następnym razem, gdy kobieta będzie zmartwiona, praktykuj aktywne słuchanie. Nie próbuj od razu oferować rozwiązań, po prostu słuchaj. Pozwól jej się wygadać, zaakceptuj jej emocje i okaż empatię.
Ten prosty gest może zbudować poziom zaufania i bliskości, którego większość mężczyzn nigdy nie osiągnie. Numer dziesięć. Pasje. Pasja jest jedną z najbardziej atrakcyjnych cech, jakie może posiadać mężczyzna. Gdy kobieta widzi, że jesteś pasjonatem w jakiejś dziedzinie, czy to w karierze, hobby, czy rozwoju osobistym, przyciąga ją ta energia. Pasja pokazuje, że masz cel i jesteś zdeterminowany. Nie powinieneś podążać za swoimi pasjami dla niej, ale dla siebie. Wielu mężczyzn popełnia błąd, udając, że są pasjonatami w dziedzinach, które ich nie interesują, aby zaimponować kobietom. Kobiety szybko to wyczuwają. Prawdziwa pasja jest atrakcyjna, ponieważ gdy jesteś autentycznie zaangażowany w coś, nie musisz starać się zaimponować kobietom. Same będą się do ciebie ciągnąć. Znajdź coś, co cię pasjonuje, czy to kariera, fitness, hobby, czy osobisty projekt i daj się temu porwać. Gdy kobieta zobaczy, jak bardzo jesteś oddany swoim celom, będzie chciała być częścią twojego świata. To właśnie dziesięć słabości kobiet, które każdy mężczyzna powinien znać. Pamiętaj, że nie chodzi o manipulację, ale o zrozumienie kobiecej psychologii i wykorzystanie tej wiedzy do budowania lepszych, silniejszych i bardziej znaczących relacji. Większość mężczyzn tego nie rozumie. Są zbyt zajęci gonieniem kobiet, szukaniem aprobaty i graniem według złych zasad. Ale ty jesteś inny. Teraz masz narzędzia, aby odwrócić scenariusz i stworzyć dynamiczną relację, w której to kobiety będą się tobą interesować. Jeśli podobało ci się to wideo, zostaw like i daj mi znać w komentarzach, która z tych słabości najbardziej cię zaskoczyła. Jeśli chcesz więcej takich porad, zasubskrybuj kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Jeśli jesteś gotów przejąć kontrolę nad swoim życiem miłosnym i przestać grać według nieskutecznych zasad, dołącz do naszej stoickiej społeczności. Udostępnij ten film osobom, które powinny go zobaczyć. Twoje wsparcie utrzymuje nas przy życiu i pomaga dotrzeć do większej liczby mężczyzn, którzy potrzebują tej wiedzy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Jedenasty. Zaufanie i stabilność kobiety w związku szukają przede wszystkim zaufania i stabilności. Te dwa elementy są kluczowe dla budowania trwałej i głębokiej relacji. Zaufanie nie pojawia się z dnia na dzień. Wymaga czasu, konsekwencji i spójności w działaniu.
Kiedy kobieta wie, że może na tobie polegać, czuje się bezpiecznie i komfortowo. Stabilność emocjonalna jest równie ważna jak finansowa. Kobieta chce wiedzieć, że jesteś przy niej nie tylko w dobrych chwilach, ale także wtedy, gdy pojawiają się trudności. Pamiętaj, że zaufanie buduje się poprzez drobne, codzienne gesty, dotrzymywanie obietnic, szczerość i bycie obecnym w ważnych momentach. Dziesiąta druga. Pewność siebie. Pewność siebie to jedna z najbardziej atrakcyjnych cech, jakie może posiadać mężczyzna. Kobiety naturalnie przyciągają mężczyzn, którzy wiedzą, kim są i czego chcą od życia. Pewność siebie nie ma nic wspólnego z arogancją czy zarozumiałością, to raczej spokojna wiara w swoje możliwości i wartości. Kiedy jesteś pewny siebie, kobiety czują się przy tobie swobodnie i bezpiecznie. Pewność siebie przekłada się także na sposób, w jaki komunikujesz się z innymi. Jesteś asertywny, ale jednocześnie otwarty na dialog. Pamiętaj, że pewność siebie bierze się z samoakceptacji i pracy nad sobą. To proces, który wymaga czasu i wysiłku. Trzynasty. Szacunek i uwaga. Szacunek to podstawa każdej zdrowej relacji. Kobiety doceniają, gdy traktujesz je z godnością i okazujesz im uwagę. To nie muszą być wielkie, spektakularne gesty. Czasem wystarczy pamiętać o drobiazgach, takich jak ulubiony kwiat, ważna rocznica czy po prostu uważne słuchanie. Kiedy okazujesz szacunek, kobieta czuje się doceniona i ważna. Pamiętaj, że szacunek to także szanowanie jej granic, opinii i indywidualności. Nie chodzi o to, aby zawsze się zgadzać, ale aby słuchać i rozumieć jej punkt widzenia. Czternasty. Humor i lekkość. Poczucie humoru to prawdziwy skarb w relacjach. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy potrafią je rozśmieszyć i wprowadzić do życia odrobinę luzu. Humor nie tylko rozładowuje napięcie, ale także zbliża ludzi do siebie. Kiedy potrafisz śmiać się z siebie i z życia, pokazujesz, że nie bierzesz wszystkiego zbyt poważnie, co jest bardzo atrakcyjne. Pamiętaj jednak, że humor powinien być naturalny i dostosowany do sytuacji. Nie chodzi o to, aby być wiecznym klaunem, ale o to, aby umieć znaleźć radość w codziennych chwilach. Piętnasta. Autentyczność. Bycie sobą to jedna z najcenniejszych rzeczy, jakie możesz zaoferować kobiecie. Kobiety mają doskonały radar na fałsz i udawanie.
Potrafią wyczuć, kiedy ktoś nie jest autentyczny. Kiedy jesteś prawdziwy, pokazujesz, że nie boisz się być sobą, a to buduje głębokie poczucie zaufania i bliskości. Autentyczność to także odwaga, by pokazać swoje słabości i niedoskonałości. Nikt nie jest idealny, a właśnie te niedoskonałości czynią nas ludźmi. Nie próbuj być kimś, kim nie jesteś. Prawdziwe piękno tkwi w twojej autentyczności. Szesnasta. Komunikacja. Dobra komunikacja to klucz do udanego związku. Kobiety cenią mężczyzn, którzy potrafią otwarcie rozmawiać o swoich uczuciach, potrzebach i oczekiwaniach. Nie chodzi tu tylko o mówienie, ale także o słuchanie. Kiedy jesteś dobrym słuchaczem, pokazujesz, że zależy ci na drugiej osobie i że jej zdanie jest dla ciebie ważne. Pamiętaj, że komunikacja to nie tylko słowa, to także język ciała, ton głosu i umiejętność wyrażania emocji. Siedemnasta. Wsparcie i zachęta. Kobiety potrzebują wsparcia i zachęty, aby czuć się docenione i zmotywowane. Kiedy jesteś przy niej w trudnych chwilach i kibicujesz jej w dążeniu do celów, pokazujesz, że jesteś prawdziwym partnerem. Wsparcie to nie tylko słowa, ale także czyny. Czasem wystarczy być obok, aby dać jej siłę do działania. Pamiętaj, że każda kobieta chce czuć, że ma w tobie oparcie, niezależnie od tego, co dzieje się w jej życiu. Osiemnasta. Cierpliwość i zrozumienie. Cierpliwość to cnota, która jest niezwykle ważna w relacjach. Kobiety cenią mężczyzn, którzy potrafią być cierpliwi i wyrozumiali, zwłaszcza w trudnych sytuacjach. Zrozumienie jej emocji i potrzeb wymaga czasu i wysiłku, ale to właśnie ono buduje głęboką więź. Pamiętaj, że każda kobieta jest inna i ma swoje tempo. Szanuj to i daj jej przestrzeń, której potrzebuje. Pamiętaj, że te wskazówki nie są po to, aby manipulować kobietami, ale aby lepiej zrozumieć ich potrzeby i budować zdrowe, oparte na wzajemnym szacunku relacje. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat budowania trwałych i satysfakcjonujących związków, zasubskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności, która dąży do rozwoju osobistego i lepszego życia. Daj nam znać w komentarzach, które z tych punktów są dla ciebie najważniejsze i jak je stosujesz w swoim życiu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.